Szósty przekaz wspierający Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy dla Świata, 1 listopada 2022 rok, wtorek, 7 rano, Warszawa. Prześwietlenie sumień z mojej świętej Bożej woli Waszego Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy. Nikt z Was, moje umiłowane Boże dzieci, nie wie, kiedy dokonam prześwietlenia sumień Waszych. Ten obecny czas, czas oczekiwania na ten akt jest czasem dla Was koniecznym do nawrócenia się na moje święte Boże prawa, a przez nie ku mnie, Waszego Trójjedynego Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy. Umiłowane moje Boże dzieci, nikt z Was nie powinien obarczać, straszyć czy dręczyć tym prześwietleniem sumień ani siebie samego, ani żadnego bliźniego, gdyż ono nie służy ani udręce, ani wywoływaniu w was lęku. Pamiętajcie, że o lęk zawsze opierają swe działanie upadli aniołowie, upadli archaniołowie z demonami. Moje umiłowane Boże dzieci, żyjcie we wzajemnej miłości, miłości do bliźniego, przestrzegając moich świętych Bożych praw, które wam dawno dałem i które znacie. Żyjąc według tych świętych moich Bożych praw, macie serca i dusze czyste, wypełnione radością, szczęściem, miłością dzieci Bożych, które nie lękają się swoich czynów, myśli czy słów, gdyż one w moich świętych Bożych oczach są dobre, gdyż płyną zawsze z moich świętych praw Bożych. Dzieci Boże są wolne od lęku, są przepełnione miłością, wiarą, ufnością. Wiele dusz wróci wkrótce do mnie, do waszego Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy. Wiele dusz skieruję na inny tor życia, aby mogły wzrastać i naprawiać to, co będą mogły i będą rozumiały, że należy naprawić. Wiele dusz pozostanie na ziemi z mojej świętej woli Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy do odbudowy mojego świętego Bożego Królestwa na ziemi, pod panowaniem Jezusa Chrystusa Króla Nieba, Polski i Świata i Najświętszej Marii Panny Dziewicy, Królowej Nieba, Polski i Świata. Błogosławię wszystkim moim Bożym dzieciom i tym, które trwają przy mnie, i tym, które odwróciły się od mojego świętego Bożego Królestwa, i tym, które łamią moje święte Boże prawa, choć wciąż pozostają moimi dziećmi. W imię święte moje Boże, Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy, w imię święte najwyższe mojego świętego Bożego Syna Jezusa Chrystusa i przenajświętsze imię mojego Bożego Ducha Świętego.